Dzień dobry, ja nazywam się Trutka, a to jest mój stojak. <laughs> Tak jest, witamy was serdecznie. Dzisiaj mamy fantastyczny dzień, bo dzisiaj mamy dzień... Kogo? Kogo? Matki. No właśnie, dzisiaj mamy Dzień Matki, ale my poświęcimy się troszkę innym świętom, które dzisiaj są, właśnie jednemu świętu. Tak jest, ale jak wy na przykład chcielibyście zadzwonić i złożyć życzenia swojej matce, to zapraszamy. Numer telefonu, yy, numer telefonu? Pamiętasz? Tak, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąt pięć, czterysta. Także jeśli macie ochotę mamie zrobić niespodziankę, bo na przykład żeście zapomnieli o prezencie, mm-hmm, czego sobie nie wyobrażam, mm-hmm, to możecie zadzwonić i złożyć. Tak. Tak. A my dzisiaj nie tylko będziemy składać życzenia, będziemy też składać papier. Co, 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 co składać papier? No bo jest dzisiaj, słuchaj, dzień Tak? papierowych samolotów. Nie. Czego? Papierowych samolotów. Nie no, super, super dzień, nie? <laughs> Można to, to samolot z papieru zrobić? Nie tylko samolot można zrobić z papieru, z papieru można zrobić wszystko. Jak wszystko? Zwierzątka, budowle. No, no to zależy jeszcze z jakiego papieru. Ja znam taki jeden papier. O tym papierze nie mów. Bardzo wartościowy. Trutka. No, e, także my będziemy z, z wami dzisiaj rozmawiać o papierze, będziemy papier składać, będziemy też składać życzenia. Tak jak macie ochotę. I będziemy też szukać Marcina i Janka. No bo bajzlu narobili, widzieliście takiego tam w kulisach? I się gdzieś zgubili. Marcin i Janek, normalnie ci to są ostatnio lebry dwa, się lenią ich znajdę. Janek! Janek! No nie ma.
Panie Janie, która godzina?
A jeszcze mamy trochę czasu, jest po siódmej dopiero.
I bardzo dobrze, wiesz co, ja nie mam zamiaru w ogóle się tu gonić, bo potem człowiek taki zalatany cały dzień.
Ale oczywiście, no przecież zdążymy na jakieś późniejsze wejście, a tutaj jesteśmy bardziej potrzebni w tej chwili.
Są pewne sprawy, które są priorytetem.
No, a skoro ty jesteś taki zalatany, to może się pochwalisz. Latałeś kiedyś?
Właśnie, wiesz co, ja już, ja już nie chcę być zalatany, bo ja już swoje w życiu wylatałem.
No ale co, nie chciałbyś...
I powiem ci, że nie.
Nie chciał...
Powiem ci, że mam w tym naprawdę spore doświadczenie.
No ale co, to nie chciałbyś pojechać do Włoch albo do Hiszpanii, polecieć znaczy się.
Ani polecieć, ani pojechać, nawet na rowerze bym nie chciał. Ja powiem ci tak, słuchaj, latałem kiedyś za taką jedną dziewczyną i to są dopiero loty.
Hmm.
Wysokie. Hmm. Polecam. Gorąco polecam.
Dobrze.
To co, zobaczymy, który dalej? Jest nieźle.
Może być.